Spotykamy się dzisiaj z profesorem doktorem habilitowanym nauk medycznych Bogdanem de Barbaro, profesorem nauk medycznych, psychiatrą, psychoterapeutą, który przez prawie 25 lat kierował Zakładem Terapii Rodzin w Collegium Medicum UJ. Jest współautorem lub autorem 6 książek, jest absolwentem Wydziału Lekarskiego Akademii Medycznej w Warszawie, posiada certyfikat psychoterapeuty i superwizora Sekcji Naukowej Psychoterapii Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego. Dzień dobry, panie profesorze.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry. W tej części spotkania chcielibyśmy się skupić na opisaniu charakteru i natury relacji z nastolatkiem w polskich rodzinach dziś. Kiedy popatrzymy sobie na tą relację rodzic-nastolatek, to często przychodzi mi do głowy taka myśl, że z jednej strony to jest takie zderzenie światów, czy jednak taka pokojowa koegzystencja. No i kiedy obserwuję bliskie mi rodziny, które mają nastolatka w domu, albo czytam wpisy w social media, albo literaturę naukową opisującą stan współczesnych rodzin, które mają takiego nastolatka pod dachem, to mam wrażenie, że zdecydowanie jest to to pierwsze, czyli jednak takie zderzenie światów. No i wydaje mi się, że trudno jest nam, rodzicom, zaakceptować to szaleńcze tempo i zakres tych zmian od, nie wiem, wyglądu zewnętrznego, poprzez sposób ubierania, wypowiadania się, różne zachowania, postawy, relacje. Czasami pewnie jako rodzice takiego nastolatka mamy wrażenie, że to nasze kochane dziecko zostało uprowadzone, przemieniło się nagle w jakąś zupełnie inną postać. Zamyka się w pokoju, nie chce z nami rozmawiać, martwimy się o to, co myśli, czy może spotyka go jakaś krzywda. No i zdarza się też, że czujemy się po prostu całkowicie bezradni i nawet nie wiemy, jak możemy pomóc nastolatkowi otworzyć się na nas. No i pytanie, panie profesorze, jakie są pana obserwacje okiem właśnie psychiatry, psychoterapeuty? Z czym zmagają się polskie rodziny, które mają nastolatka dziś?
No, zacząłbym od tego, że nastolatkiem jest jedenastolatek i nastolatkiem jest dziewiętnastolatek. Więc domyślam się, że bardziej pani chodzi o kogoś między tymi dwoma biegunami. Będziemy rozmawiać bardziej o 14- czy 16-latku, jako o kimś, kto jest być może właśnie w centrum tego zakrętu między byciem dzieckiem a byciem dorosłym.
Tak jest.
Ta zmiana roli, ta zmiana tożsamości to jest coś trudnego i wydaje mi się ważne podkreślić, że to jest naturalne, że to jest coś trudnego. Zarówno dla niego samego, owego nastolatka czy nastolatki, jak i dla tych, którzy są w pobliżu tej osoby na zakręcie. Rozumiem, że branie tego zakrętu może być związane z różnego rodzaju trudnościami. Kim jestem, co się dzieje dookoła, jak rozmawiać z tymi bliskimi, jak odpowiadać na tych bliskich bezradność. I jeszcze dodałbym, że chociaż zgadzam się z pani obserwacją, że dzisiaj ten świat jest szczególnie chaotyczny, ten świat jest szczególnie szybki, szczególnie bezradni jesteśmy wobec tego zmieniającego się świata, to problem, jak być dorosłym, jest problemem, powiedziałbym, odwiecznym. Już starożytni mieli zwyczaj mówić, ach, ta młodzież. Więc to tak poniekąd na pociechę. A drugą pociechą może być też ta okoliczność, niechby sobie rodzice przypomnieli, że gdy sami byli nastolatkami, to też sprawiali, nazwijmy to, kłopoty swoim rodzicom. Ale nie umniejszam znaczenia faktu, że dzisiaj to jest szczególnie trudne. Szczególnie trudne, bo cyberświat jest tak wszechobecny. Szczególnie trudne, bo mamy takie uogólnione polityczne doświadczenie niepokoju. Wojna, zagrożenie ze strony sąsiadów, bezradność wobec COVID-a. No jednym słowem, wiele tych zewnętrznych okoliczności jeszcze zanurzonych w wizji katastrofy klimatycznej. No nie dziwota, że jest trud. No i to wszystko współtworzy ten kontekst, w którym przychodzi się nastolatkowi zmagać w poszukiwaniu tej własnej tożsamości. Kim jestem w znaczeniu seksualnym, tożsamości seksualnej. Kim jestem w znaczeniu, na ile ma wolność wygrać z miłością, czyli ma moja odrębność od rodziców nie zważać na to, że ach, jak bardzo oni mnie kochają i co zrobić, żeby ich życzenia i marzenia spełniać. Kim jestem w znaczeniu, kim chcę być w dorosłości. Mam iść do technikum, do pracy, wyjechać za granicę, iść na studia i tak dalej, i tak dalej. No, Nie dziwota, że wówczas w umyśle owego nastolatka jest tak potężne zamieszanie. Na to zamieszanie z niepokojem reagują rodzice. Na ten niepokój rodziców wzmaga się zamieszanie i chaos tego młodego człowieka. No i jesteśmy w czymś, co terapeuci rodzinni będą nazywać takim sprzężeniem zwrotnym, który tworzy niepokój, w którym dochodzi do takiego zderzenia, powiedziałbym, nuty miłości z nutą wolności. Dla mnie ten moment tego zakrętu, właściwie trudno powiedzieć moment, ten czas tego przechodzenia z dziecka w dorosłość, to jest ten czas, kiedy szczególnie ważne są te dwie kategorie, wolność i miłość. One uniwersalnie są bardzo ważne, ale nabierają znaczenia, czy wyostrza się ich znaczenie właśnie w tym czasie, kiedy nastolatek szuka siebie.
A jakie są najczęściej widziane przez Pana i też przepracowywane w trakcie terapii z młodzieżą, czy też z rodzinami, które właśnie takiego nastolatka mają, obszary? Czy to jest rzeczywiście przede wszystkim ta kwestia związana z tożsamością, o której Pan powiedział, czyli taka tożsamość seksualna i taka tożsamość, kim ja chcę być, kim ja jestem? Czy to są jakieś inne jeszcze tematy i obszary pracy?
Ja myślę, że do terapeuty przychodzą osoby, <clears throat> czy to owi nastolatkowie, czy to opiekunowie tych nastolatków, którzy zderzają się z tymi problemami i mają kłopot ze znalezieniem trafnego rozwiązania. A więc to będą osoby, które na przykład są bezradni poprzez smutek, czy wyrażają swoją bezradność poprzez smutek albo depresję, albo wręcz niechęć do życia, by nie wspomnieć o myślach czy tendencjach samobójczych. To trzeba tak wprost od razu powiedzieć, że tych osób przybywa. To mogą być osoby, które są w stanie lęku, niepokoju i w związku z tym takim bezpośrednim adresem do terapeuty to będzie właśnie to, co my z psychiatrycznego punktu widzenia będziemy nazywać objawem lękowym, czy objawem lękowo-depresyjnym. Ale może to być też taka sytuacja, która pojawia się w gabinecie terapeuty rodzinnego, mianowicie kłótnie, awantury, agresywność wzajemna. No i wtedy, jak dobrze pójdzie, zgłoszą się do terapeuty rodzinnego z prośbą o pomoc, gdy wówczas rodzice powiedzą, no niechże pan doktorze powie temu chłopakowi czy tej dziewczynie, żeby w końcu już była taka jak trzeba, a ten nastolatek czy ta nastolatka powie, niechże pan wytłumaczy tym rodzicom, że oni są z tamtej epoki, w ogóle nie rozumieją tego, co się dzieje i mają się po prostu uspokoić, a jak nie, to ja wychodzę. Więc to zderzenie przybiera różne formy, czasem właśnie takie formy, które ostatecznym krokiem będzie zgłoszenie się do terapeuty, a czasem sobie sami radzą. Tym bardziej sobie radzą, im bardziej są gotowi wczuć się wzajemnie w swoje pozycje. No i terapia nieraz właśnie na tym polega, że do rodzica zwracamy się, proszę sobie wyobrazić, że pan jest tym nastolatkiem, a do nastolatka proszę sobie wyobrazić, że jesteś tym rodzicem. I takie wątki, które my w żargonie terapeutów określamy jako mentalizacja, rodzaj takiego wmyślania się w drugą osobę, często pomagają po to, żeby znaleźć rozwiązanie takie, które nie będzie ranić.
A jak w ogóle sportretowałby Pan taką współczesną polską rodzinę w oparciu o ten obraz, który Pan ma z jednej strony po prostu jako człowiek uczestniczący w jakimś dyskursie publicznym i obserwujący to, co się dzieje na zewnątrz, natomiast też jako psychoterapeuta i psychiatra. Co to jest za jednostka społeczna dziś? Co to jest za komórka społeczna? I jakie są jej cechy charakterystyczne? Czym się zmaga?
To jest rodzina w stanie trzęsienia ziemi, bo matka będzie w zamieszaniu między matką Polką, która dba i troszczy się o dom i zajmuje się gotowaniem, sprzątaniem, a z drugiej strony jest to matka, która mówi, ja też mam prawo do rozwoju zawodowego, ja też mam prawo do tego, żeby wydobyć się spod patriarchatu, które triumfowało przez całe pokolenia. Ojciec to będzie ten, który jest zaangażowany w pracę zawodową i poczuwa się do tego, co mu ojciec, dziad, pradziad mówi. Pamiętaj, ty odpowiadasz za całość, za ekonomię, za to, żeby było co jeść i pić w domu. A z drugiej strony jego może boleć i ranić to, że był kiedyś patriarchą, a teraz okazuje się, że jego partnerka ma prawo do posiadania praw tych samych, co on. Z kolei niegdyś senior, który był tym takim nosicielem wiedzy, doświadczenia, no jest skazany w znacznym stopniu na taki ageism, jak to nazywamy, czyli jest właściwie marginalizowany, bo on nie nadąża za cyberświatem. Nastolatek to będzie ten, który pragnie miłości, ale z drugiej strony ten niedobór relacji przyjacielskich czy miłosnych będzie zastępował sobie spotkaniami z TikTokami, smartfonami i innymi urządzeniami obecnymi i królującymi w cyberprzestrzeni. Więc będzie to takie, właściwie opisałem tych kilka postaci, pokazując, że każda z nich jest w takim wewnętrznym konflikcie. No i teraz jeżeli z tego złożyć rodzinę, no to jak tu liczyć na harmonię, spokój i oczywiste kroki i tylko szczere, głębokie i radosne uśmiechy? Nie da się. Nie wierzę w taką wersję. Jeżeli ktoś by powiedział, u nas wszystko idealnie i w porządku, to bym powiedział, że coś jest ukrywane.
Tak, no i do tego jeszcze dokłada się całe otoczenie, tak? No bo tu analizowaliśmy teraz tą rodzinę, ale też wspominał Pan o tych wszystkich zjawiskach zewnętrznych, na które my też nie jesteśmy w stanie być neutralni albo w ogóle na nie nie reagować, tak? Więc z mojej perspektywy to jest mój punkt widzenia, warto gdzieś rozpatrywać w ogóle tą sytuację jakby tego, co się dzieje tak naprawdę z nastolatkiem. Z jednej strony z perspektywy samego nastolatka, co jest tam, z drugiej strony z perspektywy rodziny i co tam się dzieje, a z trzeciej strony jeszcze bym też przeanalizowała samo środowisko, że tak powiem, zewnętrzne, to znaczy mam na myśli szkołę, ale też i grupę rówieśniczą, plus te wszystkie zjawiska zewnętrzne, które w ogóle nas otaczają i też możemy je przeżywać. No i teraz, czy jest tak, że któryś z tych czynników, czy w ogóle to jest słuszne, żeby tak patrzeć, a jeśli tak, to który z tych czynników jest obecnie jakimś dominującym, który no właśnie niesie najwięcej, nie wiem, krzywdy, szkód, jeśli mówimy o tym zdrowiu psychicznym nastolatka?
No, w moim przekonaniu najwięcej szkód niesie to, co jest w Pani wypowiedzi zawarte pośrednio, to znaczy zamieszanie. To znaczy, że nie ma jednoznacznych drogowskazów, nie ma takiego dekalogu, który by porządkował świat i sytuację, a jeżeli są jakieś dekalogi, no to janusikowym prawem nastolatka jest kwestionować te dekalogi. Ale on nie musi nawet ich kwestionować, dlatego że jest ich tak wiele, że trudno się połapać. Nie ma tego, co można by określić jako dający porządek i bezpieczeństwo autorytet. No, jest właśnie takim dobrym prawem nastolatka dawać co najmniej znak zapytania przy autorytecie. Najczęściej jest to znak zapytania z trzema wykrzyknikami. No ale co potem?
Z jednej strony mówimy o tym jako o pewnym kłopocie, jako o pewnej trudności i trudności, która prowadzi niekiedy do porażek. Porażek w znaczeniu na przykład kryzysu psychicznego. Ale może też to być w ten sposób rozumiane, że skoro jest tak chaotycznie, skoro jest tyle niewiadomych, to prawem i niezbędnikiem nastolatka jest dokonanie rozsądnych poszukiwań. Znalezienie siebie, nie ulegając tylko temu, co ktoś powie dosłownie i w przenośni zambony. I jeżeli nastolatkowi będzie zależało na tym, żeby dotrzeć do drogi, która się nazywa dojrzałe życie, no to on będzie musiał się przedrzeć przez te różne pozorne świecidełka. No to jest oksymoron. Jak pozorne to świecidełka. Wystarczy świecidełka. I przedarwszy się przez te pozory, dotrze do tego, co dla niego ważne. No i może się okazać, że takim właśnie wyzwaniem, zadaniem, a zarazem szansą to będzie umiejętne połączenie wersji pod tytułem Mam prawo do odpowiedzialnej wolności, a także zadbać o drugi etap, czy właściwie drugi element swojego życia, to znaczy mam prawo dotrzeć i budować coś, co się nazywa miłością. Czy to będzie miłością do partnera czy partnerki, czy to będzie także miłością do przyjaciół, czy do rodziców, może do świata. Tu słowo miłość używam w pewnym takim uogólnieniu, ale rzeczywiście wierzę, że to słowo nie powinno ulegać dewaluacji i powinno się o to słowo zadbać równie bardzo jak o wolność.
Czy jest taka jedna myśl, którą chciałby Pan, żeby została z rodzicami, którzy mogą słuchać tego nagrania, w kontekście, no właśnie, budowania takich mądrych, fajnych relacji z nastolatkiem, niekoniecznie unikania konfliktów, o tym sobie jeszcze pomówimy, natomiast czy jest coś takiego, z czym chciałby Pan zostawić naszych słuchaczy?
Gdybym brał pod uwagę moje doświadczenie z gabinetu terapeutycznego, to powiedziałbym, że takim wstępem, ale wstępem dopiero do tego, żeby dobrze się działo w tej relacji między nastolatkiem a rodzicem, jest coś, co wydawałoby się oczywiste, ale wcale tak się nie dzieje, to jest założenie dobrej woli drugiej osoby. Ten drugi dobrze chce.
Ten drugi, ta druga stara się jak może. A więc powiedziałbym, że na dzień dobry potrzebny jest kredyt troski, ale kredyt zaufania. Że nawet jak ktoś błądzi, to nie dlatego, że chce reszcie świata dokuczyć albo chce zrobić przykrość rodzicowi, tylko dlatego, że szuka, czasem znajduje, czasem nie znajduje. Leibniz powiedział, świat jest najlepszy z możliwych. Jakby się wmyśleć w to zdanie Leibniza, to by się okazało, że patrząc przez tę myśl na rodzinę, można doznać użytecznej ulgi. Jeżeli ja jako nastolatek pomyślę o rodzicu, że oni dobrze chcą, jeżeli rodzice o nastolatku pomyślą, ona dobrze chce, to wtedy stan psychiczny tych osób będzie dobrym wstępem, bo to będzie stan otwartości, zaciekawienia, życzliwości i potem dopiero jest miejsce na rozmowę, czyli budowanie przestrzeni rozmowy. Nie wiem, czy to była jedna myśl, czy ich było 15, ale w każdym razie ten wstęp, tak.
To jest ten pierwszy krok, który możemy wykonać. Wspaniale. Więc bardzo dziękuję za rozmowę.
Dobra. Dziękuję bardzo.